Dzień dobry, a więc zastanówmy się, dlaczego i z jakich powodów właściciele mogą sprzedać lub po prostu pozbyć się używanego Audi A7. Nie ma szczególnej różnorodności silników, więc wybór nie będzie trudny. Wszystkie A7 miały wyłącznie napęd na wszystkie koła i trafiły na nasz rynek z 7-biegowym robotem S-Tronic. Silniki atmosferyczne nie dotarły do Rosji, dlatego linię jednostek napędowych otworzył doładowany drugie 0 TFSI, benzyna, 249 koni mechanicznych i kontynuowała dwie 3-litrowe jednostki, również doładowane. Trzecie 0 TFSI, benzyna, 333 km, trzeci 0 TDI, diesel, 245 koni mechanicznych. Była też egzotyczna wersja RS z 4,0-litrową jednostką benzynową, 605 koni mechanicznych, ale na rynku wtórnym reprezentowane są one przez jednostki jednorazowe, 11 zdań na ten moment, więc nie warto tracić czasu na rozmowy o tym, chyba że osobno i jeszcze raz. Zaawansowany technologicznie Niemiec zawsze jest trochę niepokojący. Optyka LED, wyświetlacz przezierny, robot z dwoma sprzęgłami, złożona kombinacja napędu doładowującego i bezpośredniego wtrysku. Nigdy nie wiadomo, gdzie eksploduje. I możesz zacząć bać się ciała. 21% części to aluminium. Z odpowiednimi kosztami renowacji, wymiany. Trzeba być przygotowanym na to, że nie wszędzie produkuje się wysokiej jakości karoserię Audi, a tam, gdzie są produkowane, jest drogo. Dlatego nie należy oszczędzać na dobrym ubezpieczeniu, jest ono tutaj niezwykle istotne. W przeciwnym razie powrót do zdrowia po drobnym wypadku domowym będzie bolesny. Reflektory. Skrzydło, kaptur. Z dolegliwości fabrycznych, które występowały stosunkowo masowo, możemy przypomnieć zarysowania na ściankach cylindrów silników trzecie 0 TFS i w wersjach przed restylingiem do 2013 roku, które nie występują w późniejszych A7. Najpierw zwiększono trwałość lakieru ścianek, następnie cylindry otrzymały żeliwne tuleje, luz w kolumnie kierownicy, często wymiana gwarancyjna, buczenie łożysk kół. Co więcej, zestaw problemów będzie bezpośrednio zależał od jakości działania i opieki poprzedniego właściciela. W każdym razie utrzymanie takiego samochodu nie będzie tanie, nawet jeśli poprzedni właściciel o niego dbał i pielęgnował go. Czy warto brać Audi A7 Sportback pierwszej generacji? Samochody benzynowe z dużym przebiegiem. Zachowaj ostrożność i czujność. Diesle są znacznie odważniejsze, ale po dokładnym sprawdzeniu. Nacisk położony jest na łańcuch rozrządu, który ma tendencję do rozciągania. Silniki wysokoprężne Audi są tradycyjnie trwałe, posiadają wysoki moment obrotowy i są ekonomiczne. Co w połączeniu z wciąż imponującą sylwetką i wciąż nieprzestarzałym wyposażeniem sprawia, że A7 jest ciekawy dla osoby bez rodziny, ale za to z pieniędzmi.